Przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. Omówimy dwie uchwały wprowadzone na sesję w dniu dzisiejszym dotyczące skarg na działalność pana wójta gminy Raszyn. Jest to uchwała pierwsza, jest to skarga pani Aliny Adach na działanie wójta gminy Raszyn. Proszę o odreferowanie skargi i tematu przez przewodniczącego Komisji Rewizyjnej pana radnego pana Tadeusza Pawlikowskiego.
Panie Przewodniczący, skarga, jak wiemy, było pismo pani Aliny Adach, dotyczyło dwóch skarg. Jedna skarga była już rozpatrzona na posiedzeniu na, naszym sesji, na naszej sesji i była odrzucona jako bezzasadna. Druga skarga w tym samym piśmie nie była procedowana wtedy na komisji rewizyjnej. Natomiast komisja zaraz po sesji spotkała się i również głosami trzy za i jedna osoba była przeciw, uznała skargę za bezzasadną. Mam tu szereg pism, których dotyczyło, które wyjaśniają wszystko pani Adach, dlaczego te procedury trwały tak długo i, i po zapoznaniu się z tymi wszystkimi pismami Komisja Rewizyjna uznała, że jednak ta skarga również jest bezzasadna. Jest uzasadnienie również do, tej, do tego projektu uchwały, także każdy może się z tym zapoznać. Te wszystkie pisma dotyczące pani Adach są w, biur, w biurze Rady Gminy i bardzo proszę, jeżeli ktoś jest ciekawy, z tym się wszystkim zapoznać. Nie będę referował tego wszystkiego, bo jest bardzo dużo tych pism. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za informację udzieloną radnym. Otwieram dyskusję. Proszę bardzo o zadawanie pytań. Proszę bardzo, pani radna Celina Szarek.
Ja nie będę się odnosiła do pracy komisji rewizyjnej. Pani Adach była na sesji. Dużo było w tej sprawie rozmowy, pisma były w Radzie, nie wszystkie gdzieś się tam zapodziewały. Ale ja chciałam się odnieść do drugiej części związanej ze skargą w sprawie planu przestrzennego zagospodarowania. W ostatnim protokole, który przyjmowaliśmy na ostatniej sesji, jest napisane i radni głosowali, że wójt zobowiązał się do niezwłocznego przystąpienia do, na następnej sesji do przedłożenia plan, zmiany planu przestrzennego na, ten, na tamtym terenie. No i niestety tego y, nie zrobiono, więc chociażby już w tym punkcie skarga pani, pani Adach jest zasadna. Jest to napisane w protokole, radni nad tym głosowali.
I sam pan wójt zobowiązał się, że przystąpi i przekaże wniosek. Jeśli chodzi o cenę, pani Adach odwoływała się, bo wycena rzeczoznawcy była rażąco niska za drogi. Skoro w tej chwili płacimy za drogi sto dziewięćdziesiąt pod oczyszczalnię, tam pod pompownię też jest sto osiemdziesiąt sto dziewięćdziesiąt złotych. Tu gmina zaproponowała osiemdziesiąt złotych za metr, skoro inni za odszkodowanie w tamtym terenie dostawali po trzysta złotych. Wiem, że tu rażąca była wycena przez rzeczoznawcę z tamtego terenu. I tyle. Uważam, że skarga pani Adach we wszystkich punktach jest zasadna.
Dziękuję bardzo. Najpierw pan radny Pawlikowski chciał coś odpowiedzieć. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, ja sobie pozwolę tutaj niektóre punkty y, przytoczyć, które pani Adach, y, o których nas informowała. I, i tak pierwsza sprawa. Pani Adach poinformowała na przykład na komisji rewizyjnej, że nie bardzo się orientuje w sprawie, ponieważ wszystkie sprawy załatwiał jej pełnomocnik. Natomiast wyjęła karteczkę, komisja widziała, na której pani Adach tam miała za metr kwadratowy napisany na karteczce ponad trzysta, tam około czterdziestu chyba pięciu złotych. Nie chcę przytaczać dokładnej kwoty, ale ponad trzysta złotych i taka, taka kwota by panią Adach y, po prostu satysfakcjonowała. Więc no, z tego odszkodowania. Co, co, co więcej, pani Adach chodziło też o uzgadnianie zamiany tych działek. Raz pani Adach chciała odszkodowanie, raz sama to mówiła na komisji, raz chciała po prostu, żeby te działki zamienić. Później mówiła, że się tam dzieci nie zgadzają na tą zamianę, czy coś, no i wszyscy by chcieli odszkodowanie. Dlatego tak troszeczkę była, tu mówi, że poinformowała również, że złożenie protestu było bez, bezsensowne. Pan wójt Chmielewski był na tej komisji, bardzo szczegółowo to wszystko wyjaśniał. Myślę, że tutaj ten zarzut tej skargi naprawdę jest bezzasadny i, i naprawdę bym prosił radnych, żeby się chcieli później zapoznać ewentualnie z tymi pismami. My żeśmy to wszystko przeglądali, pani Łachniak informowała, pan wójt Chmielewski był na komisji rewizyjnej. Naprawdę to było bardzo szczegółowe. Pani Adach również była proszona Mogła się we wszystkim wypowiedzieć. A, a propos, a propos tego, tego zmiany planu zagospodarowania przestrzennego, ja myślę, że pan wójt dobrze powiedział, że będzie to zrobione w najbliższym czasie, natomiast to nie jest tak, że już dzisiaj przystępuje się do zmiany planu, bo, bo, bo się go zmienia. Nie, zmianę planu trzeba najpierw przygotować, dać go na komisję planowania przestrzennego, komisja musi to zaakceptować i myślę, że to na takiej zasadzie się wszystko odbywa. Tak ja sobie to wszystko wyobrażam. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę pan wójt jeszcze w kwestii odpowiedzi.
Tak, jeśli chodzi o odpowiedź na tutaj pani zarzuty pani radnej Szarek, to ja chciałbym tutaj zwrócić uwagę na jedną rzecz. To znaczy pierwsze to to, to co przed chwilą wspomniał pan radny Pawlikowski, że prace nad, podjęcie prac nad uchwaleniem miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego to nie, to nie znaczy, to nie jest równo, znak równości między podjęciem uchwały na najbliższej sesji. Dlatego, że samo określenie zakresu y, zmiany czy też uchwalenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego pod, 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 potrzeba, podlega procesowi, pewnym pracom, które trzeba w związku z tym zrobić, trzeba dobrze sprawdzić i y, zakres zgodnie z mapami ewidencyjnymi i to wszystko trzeba zrobić w sposób odpowiedzialny i staranny. Następna sprawa, którą pani tutaj podniosła, to powiem pani tak. Rzeczoznawca majątkowy jest osobą wiary publicznej. I to tak pani mówi, że rażąco źle wykonał operat szacunkowy, nie wchodzi, wchodzi pani nie w swoje kompetencje. To tak jakby pani mówiła, że sędzia w sądzie wydał zły wyrok. Nie podważa się wyroków sądu, do tego jest odpowiednia procedura. Jeżeli pani Adach, czy też ktokolwiek inny chce podnieść sprawę niewłaściwie wykonanego operatu szacunkowego, to nie może obrażać rzeczoznawcy majątkowego, tylko kieruje sprawę do, do Federacji Stowarzyszeń Rzeczoznawców Majątkowych i ta federacja ma specjalną komisję wewnętrzną, która sprawdza prawidłowość wykonania operatu szacunkowego. Taka jest procedura i taka procedura obowiązuje mnie jako wójta, taka procedura obowiązuje wszystkich uczestników, którzy biorą udział w takim postępowaniu. Nie można w ten sposób wydawać sądów, ponieważ pani się na tym nie zna, a wchodzi pani w strukturę i w kompetencje kogoś innego, kto ma odpowiednie uprawnienia i podlega odpowiednim sankcjom karnym i ustawowym odnośnie swojej działalności, którą prowadzi. Kiedy pani będzie rzeczoznawcą majątkowym, wtedy będzie pani mogła, mogła takie zdanie ferować, tylko wtedy będzie pani też podlegała odpowiednim sankcjom dyscyplinarnym odnośnie wypowiadanych przez siebie słów. To jest pierwsza podstawowa sprawa i tutaj chciałbym się odnieść do tego, że pani Adach ma możliwość wziąć operat szacunkowy, który, który został zrobiony i przejść do, na Nowogrodzką do Federacji Stowarzyszeń Rzeczoznawców Majątkowych, przekazać ten operat w formie procedury do sprawdzenia i do stwierdzenia ewentualnych nieprawidłowości. Bardzo prosiłbym o taką, bo rozmawiamy na podstawie obowiązujących przepisów i obowiązującego prawa. Nie wymyślamy sobie nic tutaj i prosiłbym o to, Pani Radna, żeby Pani zachowała taki porządek, bo ja jako też rzeczoznawca majątkowy uważam się tutaj obrażony, jeśli Pani oferuje tego typu określenia i tego typu sądy. Jako kompletny laik.
Dziękuję bardzo. Jeszcze pani radna Szarek i pan radny Haczku.
E, chciałam radnym przypomnieć, że była taka sesja, że z dnia na dzień, dwa, trzy dni i pamiętam, jak oglądaliśmy wniosek, który wpłynął do, do, do wójta. Był plan, wniosek o zmianę planu przestrzennego zagospodarowania, a na następnej sesji już procedurowaliśmy tą sprawę. Jeśli chodzi o rzeczoznawcę, ta sama pani rzeczoznawca w tym samym czasie wyceniała w tamtym terenie działki od trzystu iluś do sześciuset, siedmiuset złotych za metr, a w tym samym czasie dla pani Adach wyceniła działkę za osiemdziesiąt. Więc nie wiem, sądzę, że pani Adach złożyła stosowne pisma i do starostwa i tak jak pan wójt powiedział, tam gdzie powinna i, i ta sprawa znajdzie dalszy finał.
Dziękuję. Proszę pan radny Haczku.
Panie wójcie, dlaczego pan, jak sam pan powiedział, że wykup gruntu pod trakt do Holickiej to trzeba przeznaczyć dziesięć milionów. To jak, jak pan to wyliczył, jak tam trzeba hektar wykupić? To pan wyliczył tysiąc złotych za, za metr kwadratowy? Dlaczego pan nie załatwił takiego dobrego rzeczoznawcy, żeby wycenił po dziewięćdziesiąt złotych i wykupić ten trakt do Holickiej i robić? No to taka prawda.
Wspaniale, panie Haczku, to pan, pan mówi, że to można łamać prawo?
Ja nie mówię, to pan powiedział.
To proszę teraz posłuchać, a ja skończę.
Panowie, spokojnie.
Jak to? Pan załatwił rzeczoznawcę? Jak to pan sugeruje tutaj obecnym i tym, którzy słuchają pana wypowiedzi? Załatwił? Złamał prawo? Znalazł złodzieja? Nie, proszę pana. Nie znajduje się złodziei, kombinatorów i cwaniaków. Nic się nie załatwia w tym kraju. Są do tego odpowiednie przepisy i odpowiednie prawo, do którego trzeba się stosować.
A jeśli chodzi o wykup gruntu, to nie jest to hektar, tylko półtora w liniach rozgraniczających tą drogę. Stąd i wartość trzeba wymnożyć przez cenę metra kwadratowego, przez yy, prawda, piętnaście tysięcy metrów, która jest do tego celu potrzebna. I tylko tyle.
Dziękuję. Proszę pana radny.
To i tak nie wyjdzie dziesięć milionów. Jakbyś pan nie mnożył.
To jest akurat nie temat dziś tego punktu. Proszę, pan radny Pawlikowski chciał zabrać pierwszy głos. Proszę bardzo.
Nie, panie przewodniczący, ja chciałem to samo powtórzyć, co pan wójt powtórzył.
Dobrze. To panie wójcie, dziękuję za wypowiedź.
Dziękuję.
Proszę kolejne pytania w tym temacie. Nie ma w tym temacie dyskusji. Już to zamykamy dyskusję. W związku z tym przechodzimy do głosowania projektu uchwały. Uchwała w sprawie skargi pani Aliny Adach na działanie wójta gminy Raszyn. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykułu dwieście dwadzieścia dziewięć punkt trzy ustawy z dnia czternastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku Kodeks Postępowania Administracyjnego Rada Gminy Raszyn uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Uznaje się skargę pani Aliny Adach za, na działanie wójta gminy Raszyn za bezzasadną. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Gminy Raszyn, zobowiązując go do przesłania skarżącej niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę podnieść rękę. dziewięć za. Kto jest przeciw? Trzy przeciw. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Dziękuję bardzo.